Wsio. A, jeszcze na dole jest. Pod wieżą. Zaraz, gościu, cię wypłoszę.
Chryste!
Chryste. Chryste, kurwa. Oczywiste. Dobra.
Teraz cię mam! Żryj to!
Kto? Kto? Gdzie? Z kim?
Będziesz żałował, że jeszcze żyję!
Już żałuję. Jak w to gram. Kurwa, ścigają nas. Od tyłu. Nigdzie bezpiecznie, kurwa, nie jest. Dobra, tu załóżmy, że czysto. Jest. Mhm.
Słyszałeś coś?
Pewnie, co? A co, gościu? Masz problem? Czy ty, kurwa, masz problem jakiś? O, zabaweczki. Kurwa, granatem w ogóle nie rzucam. Co to ma być? Czekaj, czekaj, czekaj. Wejdź do arsenału. No dobra. Tam jest nasza chyba bombka. Na pewno. Pierdol się.
Widziałeś coś?
No pewnie. Kurwa. Się gorąco zrobiło. Dobra.
To między oczy, frajerze!
Chyba frajerka tam jest, nie? O, ruchają się. Ale jakie to jest piękne. Seks zwierząt. Znaczy gejów. <laughs> Kurwa. Ja tu się zajmuję jakimiś...
Strzelę ci w twarz!
O, ja pierdolę. Zajmuję się jakimiś pierdołami i mi dwóch gejów mi zajebało, ja pierdolę. No bez jaj, no bez jaj, kurwa. Dobra, jebać ich tam w dupsko. Idziemy, w dupie wasze jebanie. W dupie mam wasze jebanie psa. O, o, o.
Już jesteś.
Pokaż mordę, no.
Nie podskoczysz mi!
Podskoczę.
Podoba ci się umieranie? Kopię ci tu!
O, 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 o. No wiem.
Zabiję cię!
Dobra, jebać, to idziemy tędy sobie. O, to jest przydatna rzecz. To jest taki ich... Fajne drzwi, ty. Wygląda jak szafki. Nie? Dziwna sprawa. Troszkę. Dobra, idziemy tędy. Wal niech im tam obciąga. Zwróciła uwagę swoją. Już się chyba zabić nie da. Ale
Co tam się dzieje?
na 100% pewny nie jestem. A tu co, kurwa? Jakieś laboratorium? Tajne? Pseudo?
Kurwa. No, takie jakieś laboratoryjne to jest gówno. Strasznie mi się to podoba, ty. Chyba tu zostanę, na dobre. <laughs> W baraku <laughs> laboratorium. <laughs> Dobre, kurwa. W Polsce takich nie ma. Wypasów. Takich rzeczy, kurwa.
Idę po ciebie.
No to idź. O, tędy może.
Widziałeś to? Co to było?
Właśnie, co to było?
Ty!
Ty tam. O.
Jest!
Ło! Ho! Nie podoba mi się tu. O, tu jest jak złoży broń. Pięknie wszystko wyczyścić. W wojsku było takie coś. Składanie. A.
Jasne!
A. Sita granata.
Chcesz trochę?
Może ty chcesz? Mam trochę. No chodź.
Wszystko w porządku?
Wszystko. A co?
Zajmę się tym.
Kurwa! Czesław!
Czas!
Wkurwiasz mnie. Ja wiem, że ktoś się... Co jest? Co to kurwa było? Co to kurwa było, się pytam. Co mnie tak nagle tego? O Jezu, znowu się pierdoli z nimi. Gówno było. Jednak ona może zginąć. Już mamy jasne. Ja pierdolę, dobra, wchodzę na tą jebaną wieżę i czyszczę wam mordy, bo mnie wkurwiacie już. Wejdź do arsenału. Jezu. Pierdolić się z tymi burakami. O Jezu. Burak schodzi. Tam jeszcze reszta buraków. Jest, suka.
Ostrożnie, Jack!
Żryj ołów!
Ty kurwo. Taka mocna? Wsio? No powiedzmy, że wsio. Tam jeszcze dziwka jest ta jebana. Helikopter słyszę? Dziwne. Może mi się zdawało. <clears throat> Pod mostem skurwiel. Gdzie jesteś, kurwa? Gdzie on jest, kurwa? O, tam jest burak. Ale... A, i tutaj.
Mamy towarzystwo.
Mieliśmy, chciałeś powiedzieć. Valentin.
Jezu, ten skurwiel jeszcze tutaj.
Ostrożnie, Jack!
Dobra, zdychaj ta kurwa. Się ruchaj ta w dupsko. Wejdź do arsenału, da, arsenału. Dobra, jebać tą kamizelę.
Słyszałeś coś?
Gówno widziałeś, gościu. Czekaj, gdzie to było te? Te kurwa kamizela ta. Bym se wziął.
Nieważne, jestem nerwowy.
Pewnie, że jesteś.
Nieważne, to pewnie nic.
Czekaj, tu było? No tutaj, dobrze. No idziemy, idziemy. Ruchy, ruchy, kurwa. Gaz, gaz. Szybciej, kurwa babilońska, biegnij ta za mną. Nie wiedziałem, że ona może zginąć. Znaczy tak myślałem, ale nie byłem pewien na 100%. Co zapomniałem.
Widziałeś coś?
Patrz, zauważysz granata. W dupie.
Mamy towarzystwo, cholera! Dobrzy są!
Byli chyba. Dobra, idziemy na chama. Tam! Tam! Tam!
Chodź tu.
Dawaj, rób to.
Chyba coś znalazłem.
To właśnie nazywam obsługą. Ja prowadzę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
No i... Pewnie, prowadź sobie, dziwko głupia. Kurwa babilońska.
Bądź ostrożny. Laboratoria są pilnowane przez najlepszych ludzi Kriegera.
Wow.
Jak żeby inaczej.
Zajmiemy się tym, Doyle. Odezwę się, jak się tam dostaniemy.
No pewnie, że <laughs> najlepszych. Ach, kurwa. Ciężka będzie. Cisza.
Twoja droga przez zespół budynków jest tak czysta, jak to możliwe. A, jeszcze jedna sprawa. Kiedy bomba zostanie zdetonowana, mogą dziać się dziwne rzeczy. Chcę powiedzieć, że możecie zostać narażeni na działanie mutagenu. Musicie przedsięwziąć jakieś środki ostrożności.
Środki ostrożności, takie jak niedetonowanie broni nuklearnej, gdy stoję tuż przy niej.
Jestem śmiertelnie poważny. Powinniście znaleźć surowicę używaną w fabryce jako szczepienie ochronne. Zazwyczaj mają jej spory zapas.
Przygotujmy bombę, a później zabierzmy surowicę.
Co to? Kiepski film szpiegowski? Przez was wszyscy zginiemy.
<laughs> Oj, taku. Nie narzekaj. Może być gorzej, pamiętaj. I za chwilę będzie, kurwa, gorzej.
Dobra, niech będzie. Kończymy to, a potem wiejemy, gdzie pieprz rośnie.
Wal powinna chronić bombę, a ty oczyść teren i ściągnij windę.
Jebany dostał w łeb, kurwa, dwa razy. Skurwysyn.
No jakim cudem, kurwa, on żyje? Dostał z 3 razy i jebany jeszcze w głowę.
Mamy towarzystwo.
O, jeszcze dostanie, jeszcze, o. Kurwa, kuloodporny w pizdu. Jebany.
Ostrożnie, Jack.
Idziesz, żebyś wiedział, że pójdę. On dostaje, chuj. Czy się schowa, czy się nie schowa? No, dostał. Chuja. No zdychaj, tam jakiś cienias był. To nie są wcale najlepsi ludzie, kurwa. Buraki ze wsi, kurwa. Tylko że ich dużo jest, to mam przejebane, kurwa.
Bierz ich!
I trochę tą broń też nie jest za bardzo dobra. No biegnij, kurwa.
Bierz ich!
Pewnie boję się, sram, kurwa, patrzę na twój ryj. Kurwa. A pierdolę tego waszego CKM-a.
Bierz ich!
Wkurwia mnie ten CKM już powoli. Dobry z bliska tylko. O. No i weź traf. Chuja w głowę. Kurwa, co, już wszyscy? Na pewno nie. Jeszcze gdzieś się kryją. Skurwysyny burę. O. Pożyczę twoją broń, bo mnie to już wkurwia. No. Co to jest, kurwa? Karabin szturmowy. Nie, karabin maszynowy M240. O, to elegancko się zamiata. Chuj, mniej trochę tego, mniejszą siła i tak dalej, ale wiecie. Celność się liczy i chuj. Nie jest taki zły wcale. O, jeszcze samochodzikiem można pojeździć, nie? Wysadzić się da? Nie wiem. I w sumie to może mnie gówno obchodzi. Ale. Dobra, załóżmy, że się nie da. Atrapa taka. To co, jedziesz, Wal? Czy się opierdalasz? Hmm? Ja się pytaję ciebie.
Valerie ją ma. Przyjedzie za parę sekund.
Wejdź do środka. Ona jedzie? Jedzie, kurwa, ciągnie się jak żółw jakiś pierdolony. Dobra, kamizelku wziął.